Dzień dobry. Wyspana panienka. Siemanko! Takiego rozpoczęcia filmu to się chyba nie spodziewaliście, co? Z Zosią. <laughs> Odcinek nagrany na razie telefonem, dlatego że nie mam akurat ze sobą kamery, a pomyślałam, że fajnie się będzie przywitać z wami w takich okolicznościach przyrody, z tym moim wampirem tutaj, który mnie podgryza cały czas. Jakie zaangażowanie. Dzisiaj opowiem wam o liście, o której już wam mówiłam jakiś czas temu. Przeczytam wam wszystko, przetłumaczę i będziecie mieli taką namiastkę tego, jak dziwne tutaj czasami może być randkowanie na Bali. Zbieram się. O, dobrze, Zosia zostawiła moją rękę, wzięła teraz piłkę do gryzienia. To jest zdecydowanie lepsza opcja. Zbieram się, kochani, na plażę. Bardzo szybko zrobię takiego mini vloga, żeby przejść do tematu listy, którą przede mną postawił kawaler z Tindera, czy to z jakiejś innej aplikacji randkowej. Jakie wymagania miał chłopak w stosunku do swoich przyszłych potencjalnych dziewczyn. No cześć, Zośka. Trzeba zrobić inspekcję domu. A co twoje zabawki takie porozrzucane na balkonie? Co tutaj się stało? Uuu, chyba padało dzisiaj. Zobaczmy, jak wygląda niebo. No, chyba przeszedł już deszcz. To co, Zośka? Zosia, we're going to the beach? Wow, yes! Jakiś czas temu zamieniłam Zośki obroże na szelki. No i póki co całkiem sobie chwali. Całkiem mocno chwali sobie również spacery na plaży. Chociaż muszę wam przyznać, że ostatnio zaczęła pokazywać charakterek i tyle, co ją trenowałam i już zaczynała się dobrze zachowywać, no to teraz pokazuje mi humorki. No ale trudno. To oznacza po prostu więcej treningów i tyle. Ale jak możecie zobaczyć, całe szczęście na skuterze siedzi bardzo grzecznie. Zresztą ona akurat lubi jeździć na skuterze. Chociaż ostatnio taki leń ją dopada i zamiast siedzieć sobie elegancko, to kładzie się na płasko. No ja nie lubię, kiedy ona się tak kładzie, bo zawsze się boję, że jej ogonek będzie za bardzo wystawał. Jedziemy na plażę, która nazywa się Eco Beach i to jest taka prosta droga. Tutaj jak się chce zaparkować niedaleko plaż, to trzeba się zatrzymać i zapłacić 2000 za parking. Możecie tutaj chyba zobaczyć takie stanowisko. O, zbliżamy się do tego stanowiska, tylko akurat teraz nikogo tam nie ma. Więc tego dnia musiałam chwilkę poczekać. No ale parkingi są bardzo tanie. To jest teraz w ogóle hit. Parking, na który was zabiorę, ma widok na ocean. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, a dla mnie to jest taka strata miejsca. Po co nasze skutery czy samochody mają podziwiać ten piękny widok? Lepiej by było tutaj coś fajnego zorganizować. Nie wiem, jakąś restaurację, jakiś park tutaj zorganizować, cokolwiek. No ale trudno, jest jak jest.
O, niespokojne dzisiaj morze. Tutaj jest jedno z droższych miejsc na Bali. Nazywa się Como. W sumie to tam chyba byłam tylko raz. No i na randce, więc w sumie w temacie. <laughs> Ale ceny są po prostu jak z kosmosu, także nie chodzimy tam zbyt często z znajomymi. Kolejny dobry początek dnia, tak to się można naładowywać. Jestem ciekawa, czy wy macie jakiś taki rytuał, który nastraja was pozytywnie na cały dzień. Jak możecie, to dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa. Dla mnie to jest po prostu idealny poranek. O, a tutaj zobaczcie, tutaj jest klub, do którego ja dość często chodziłam ze znajomymi. On nazywa się The Lone i teraz był zamknięty przez jakieś 2 miesiące, dlatego że była przebudowa i otwierają w piątek, czyli za 2 dni. Także idziemy na oficjalne otwarcie, trzeba będzie zobaczyć, co tam się pozmieniało. Mam nadzieję, że ceny się pozmieniały przede wszystkim, <laughs> dlatego że to też było drogie miejsce, ale nie aż tak drogie jak Como. To na pewno. Bardzo fajna miejscówka, zobaczcie, bo na prawie samej plaży, no i tam jest też Infinity Pool. Oho, dobry przypływ. Słuchajcie, zalała mnie fala. <laughs> Byłam mokra po pas. <laughs> No ale trudno. <laughs> Nie jestem z cukru, nie roztopię się. <laughs> Och, zobaczcie, jaka długa kolejka. Już stoję 5 minut. Nie wiem, dlaczego otworzyli tylko jedno stanowisko dla skuterów. Masakra, pewnie za jakieś 10-15 minut. No, może przesadzam, ale trochę trzeba będzie poczekać. A ja nie lubię czekać, jestem niecierpliwa. Hi, apa kabar? Very good. Yep, makasih. Przyjechałam do miejsca, w którym dziś będę miała masaż i peeling ciała. No i wygląda to fajnie, bo mam taki prywatny pokój totalnie. Tam jest wanna. Ciekawa jestem, czy coś z wanną się <laughs> będzie działo. Nie mogę się doczekać. O, chciałabym mieć taką wannę w domu. Bardzo bym chciała. Na peeling ciała pojechałam do Seminyak i tak stwierdziłam, że jestem już w połowie drogi do Denpasar, czyli stolicy, i tutaj są największe centra takie elektroniczne, więc podjechałam od razu kupić nowe słuchawki i wymienić szybkę ochronną w telefonie, więc tak wiecie, szybko jak wypad do MediaMarktu, powiedzmy. No i kupiłam jak zawsze więcej rzeczy niż trzeba było. Potem utknęłam w małym korku, ale przynajmniej nie siedziałam w domu. Zaczął padać deszcz. Ja nie miałam kapoczka mojego ze sobą. No ale <laughs> i tak było okej.
Podjechałam na szybko jeszcze do takiej restauracji, do której chciałam podjechać już od dłuższego czasu. Ona nazywa się New Delhi. I zawsze widziałam tutaj takie znaki, jak możecie zobaczyć, że no domowa kuchnia indyjska, ale oprócz tego też są rzeczy wegańskie, nie ma MSG i jakichś sztucznych, kolorowanych rzeczy. Brakuje mi słów, Boże, jestem tak głodna, jeszcze dzisiaj nie jadłam, także zobaczymy, co mają w restauracji. Dużo rzeczy kupiłam też w sklepie elektronicznym. Hello. Very good, how are you? It will be just me. Ale zgłodniałam i całe szczęście w sumie, że pojechałam jeszcze do Denpasar, czyli do stolicy. Kupiłam trochę rzeczy. Kupiłam nowe słuchawki. Nie wiem, czy kojarzycie taką firmę? Właśnie testuję te słuchawki, już sobie je zsynchronizowałam z telefonem. No i na razie jestem zadowolona. Ciekawa jestem, bo nawet całkiem tanie były. Już teraz nie wiem, gdzie jest cena, ale chyba kosztowały około 100 zł, jakoś tak, więc nie jest najgorzej. Chciałam kupić słuchawki firmy Aukey, jeżeli dobrze wymawiam, ale drogie były, bo z 300 zł kosztowały, więc tak stwierdziłam, że nie warto, bo pewnie i tak zaraz zgubię albo zniszczę, czy coś takiego się wydarzy. No i nie mam pojęcia, po raz kolejny <laughs> jest już środek dnia, 2:30, 2:40 prawie, a ja jestem w rosole i muszę wrócić jak najszybciej teraz do domu, znaczy jak najszybciej, no zjem sobie na spokojnie, to akurat nie ma co się spieszyć, no bo to jest niezdrowe, ale od razu jak wrócę, to zabieram się do nagrywania Top Model, no bo chcę dzisiaj wrzucić ten odcinek. Miałam poślizg, a nie lubię takich mieć poślizgów. Poza tym jeszcze, jeżeli się uda, to jutro przygotuję dla Was specjalny odcinek, no ale to już pewnie ten odcinek wleciał. No, mam zaburzoną czasoprzestrzeń, jak tutaj teraz <laughs> do Was nawijam, nagrywając te dwa odcinki w tym samym czasie. Właśnie tak myślałam sobie, a nie wiem, czy wam się dzielić. Będę chyba prawie codziennie nagrywać teraz vlogi, bo wypadłam z takiego trybu nagrywania vlogów i tak mi się wydaje, że nie mam nic ciekawego do powiedzenia, a w sumie to odwiedzam dużo różnych ciekawych miejsc, więc i tak będę miała Wam co pokazywać. Najwyżej jak będę robiła odcinki Top Model, to wokół nich będę nagrywała też vlogi i gdyby się zdarzyło tak, że będę miała po prostu 2 dni takiego słabszego humoru, to będę mogła regularnie vlogi wtedy wrzucać. Tak mi się wydaje, że to będzie całkiem niezłe wyjście. Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj dostałam za napój, ale wasze zdrówko. Co my tutaj mamy? Zastanawiam się, czy nie wziąć zupy i weźmiemy tą z lentils, czyli z cieciewicą, z soczewicą, zawsze mi się myli. I może dosę. Dostałam moje jedzenie. Po pierwsze to zupa soczewicowa.
O, to taki krem. Szkoda, że krem. Szkoda, że nie ma tutaj kawałków jedzenia, bo tak zazwyczaj indyjskie zupy wyglądają, że dużo w nich pływa. A tutaj jedno z moich ulubionych dań indyjskich to jest dal masala. I w środku tutaj, w tym placku jest taka wkładka, zaraz Wam pokażę, z ziemniakami. I tutaj mamy, o Jezu, ten sosik jest tak dobry, to jest kokosowy, ale pikantny. Tutaj mamy takie curry, czasami jest dal, a to nie mam zielonego pojęcia, co to jest za sos. Zaraz spróbujemy. Dziwnie wygląda. O Jezu, to jest marmolada. No to jest nietrafione totalnie. Ale te sosiki i rozkrawamy dosę. Pokażę Wam, jak wygląda. Zobaczcie, tak wygląda dosa w środku. Tutaj są ziemniaki. Dużo masła też w tym jest, więc to akurat nie jest wegańskie. I po prostu z tymi sosikami to jest mistrzostwo świata. Polecam Wam serdecznie. Dosa masala. Przyjechałam już do domu i robimy mini wyścig z czasem. Jest godzina 17. Przygotowałam sobie stanowisko do pracy. Wiem, że jest bałagan, wiem o tym, ale na szybko robiłam sobie makijaż. Boże, mam nadzieję, że teraz nic się nie działo z dźwiękiem. Wybaczcie, bo trzymam aparat w ręku i machałam kablem. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Teraz wyścig z czasem, dlatego że słońce zachodzi po godzinie 6. Przygotowałam niby lampę, ale ona nie działa aż tak rewelacyjnie, jakbym chciała, żeby działała. Mam nadzieję, że ten makijaż będzie dobrze wyglądał na odcinku Top Model i chyba już po zachodzie słońca przedstawię Wam tę listę, o której tak już opowiadam od długiego czasu, którą zapowiadałam Wam w zeszłym tygodniu. Udało się, skończyłam nagrywać odcinek Top Model, no tuż przed zachodem słońca, jest godzina 6. O, także godzinkę mi zajęło nagranie tego, ale odcinek Top Model będzie krótszy, dlatego że będę więcej scen wycinać, także cieszę się. Postaram się robić te odcinki zwięzłe, więc już wiem, że tak zawsze zapowiadam. Ten odcinek, o którym teraz opowiadam, on już jest na kanale, więc jak chcecie go gdzieś znaleźć, to tutaj pojawi się taka karta. A ja tymczasem przechodzę do tego odcinka, który zapowiadałam Wam już od długiego czasu. No dobrze, to a żeby zrobić taki krótki wstęp, powiedzmy, to ja jestem na dwóch aplikacjach randkowych na Bali. Jedna to jest Tinder, druga to jest Bumble. I moje koleżanki mi powiedziały, że słuchaj, nie korzystaj z Tindera, bo tam częściej można trafić na jakichś dziwnych kolesi. Co to znaczy dziwny koleś? No to wydaje mi się, że YouTube nie przepuściłby mojego filmu, gdyby wam powiedziała, co tutaj się czasami dzieje. <laughs> Przesadzam oczywiście troszeczkę, a może troszeczkę nie. No i powiedziały mi moje koleżanki, załóż sobie konto na Bumble. Moje koleżanki też chodzą sobie tutaj na randki i powiedziały, że zazwyczaj z Bumble spotykają się z jakimiś spokojniejszymi, bardziej normalnymi facetami. No i rzeczywiście założyłam sobie tę drugą aplikację randkową. No i zmeczowałam się z kolesiem. Chłopak z Nowego Jorku, całkiem przystojny, ale tutaj akurat na Bali jest dużo atrakcyjnych ludzi, zarówno dziewczyny, jak i faceci, więc to żadna już niespodzianka. Jakaś to jest wyspa po prostu ładnych ludzi. No i Wymieniliśmy może z 5 zdań, chyba nie więcej. Po czym on spytał się mnie, słuchaj, zanim zaczniemy rozmawiać więcej, zanim jakoś lepiej się poznamy, to czy mogę ci zadać kilka pytań, tak żebyśmy od razu wiedzieli, na czym stoimy, żebyśmy nie marnowali sobie nawzajem czasu, własnego czasu. Więc pomyślałam sobie, że no, trochę mnie zaskoczył, że taki bezpośredni jest, ale z drugiej strony napisałam mu tak, że no dobra, fair enough. Jakby okej, rzeczywiście po co mamy poświęcać swój czas? Zresztą ja też wolę ten czas poświęcać, nie wiem, na pracę, czy spotkanie ze znajomymi, czy wycieczki, niż, wiecie, gadanie z kimś, z kim później i tak rozmowa się nie będzie kleiła. No więc on powiedział, okej, to wysyłam ci pytania. I teraz możecie tutaj zobaczyć tak na szybko, jaką dostałam długą listę składającą się z 10 punktów. I <laughs> pozwólcie, że ja Wam teraz o tych punktach opowiem, bo po prostu szczęka mi opadła. Oczywiście Wy możecie je zobaczyć w wersji oryginalnej, natomiast ja od razu będę tłumaczyć. Pierwszy punkt. Być może wyznajesz inną religię niż ja, a religia stanowi dla mnie ogromną część mojego życia. Więc jeżeli kiedykolwiek między nami sprawy miałyby się ułożyć jakoś bardziej poważnie, czy zgodzisz się, żeby podążać za mną i za moim Bogiem? To jest, ja trochę ironicznie to czytam, nie dlatego, że ja się śmieję z czyjejś religii, bo uważam, że każdy ma prawo do swojej religii i dlatego uważam też, że takie z góry zakładanie, że ktoś ma zmienić dla drugiej osoby religię, jest moim zdaniem nie do końca. Na pewno znajdzie się sporo z Was, którzy się ze mną tutaj nie zgodzą i będą uważać, że to jest bardzo ważne. Ja mam pewne postrzeganie świata i to jest tylko mój punkt widzenia i uważam, że każda inna osoba ma prawo postrzegać ten świat inaczej niż ja. Może wyznawać jednego Boga, może wyznawać 100 bogów, może nie wyznawać żadnego Boga, może też wierzyć bardziej w jakąś energię, powiedzmy, czyli niespersonalizowaną jakąś tam postać i osobiście uważam to za krzywdzące postrzegać świat w taki sposób, że jeżeli nie będziesz wyznawać mojej religii, to między nami nawet potencjalnie nic nie może się pojawić. A poza tym też często tak może się zdarzy, no czy często nie wiem, ale zdarza się tak na pewno, że czasami ludzie się w sobie zakochują i wtedy mogą zmienić też swój sposób postrzegania religii, dlatego że ta druga osoba będzie dla nich ważniejsza. Drugi punkt. Ja wam przypomnę tylko, zamieniłam z tym kolesiem może 4 zdania, 4, 5, coś takiego. Drugi punkt. Jestem z Ameryki, więc polityka jest dla mnie <laughs> bardzo ważna. To już chyba wiecie, do czego to dąży. Mam konserwatywne poglądy i to jest najlepsze. Wierzę, że Trump był dobrym prezydentem dla Amerykanów. Czy lubisz Trumpa albo czy przynajmniej jesteś okej, jeżeli chodzi o postrzeganie Trumpa? To też bardzo mnie rozbawiło, dlatego że Już pomijając w ogóle samego Trumpa, ja mam w gronie swoich znajomych tak dużo znajomych, z którymi się nie zgadzam politycznie, a oni nie zgadzają się ze mną politycznie. I my się o to nie kłócimy, mamy po prostu inne postrzeganie świata. Więc znowu to jest takie bardzo zero-jedynkowe i mam wrażenie, że takie trochę ograniczone postrzeganie świata, prawda? Jeżeli nie lubisz jakiegoś polityka, to nie możemy się kumplować, nie możemy pójść na randkę. Nie uważam, że w dzisiejszym rozumieniu tego słowa znaczenia mężczyźni i kobiety są równe w 100%. No i ponieważ również wierzę w Boga, wierzę, że mężczyzna został stworzony pierwszy, a kobieta była dodatkiem do niego. <laughs> To jest w ogóle zajebiste. A potem pomiędzy nimi wytworzyła się idealna równowaga, kiedy wszystko działało w porządku tak jak należy. Czy jesteś typem kobiety, która pozwala mężczyznom przewodzić? I później jeszcze w nawiasie całe szczęście dodał, że oczywiście mam tutaj na myśli tego prawidłowego, tego właściwego mężczyznę. Oczywiście nie powinnaś podążać za mężczyzną, chyba tak też w domyśle, słuchać się mężczyzny, który nie ma swojego życia ogarniętego, powiedzmy, że to tak można przetłumaczyć, albo jest dla ciebie niemiły. I to jest w ogóle niesamowite, dlatego że ja lubię być w związkach, kiedy mężczyzna jest trochę bardziej dominujący. Takie związki zazwyczaj najbardziej mi odpowiadają. Natomiast ja jestem w ciężkim szoku, bo nawet jeżeli on miał jakieś zupełnie inne zamiary pisząc coś takiego, to jak można obcej osobie, której się nie zna, napisać, że ja uważam, że kobieta powinna słuchać mężczyzny. <laughs> Niesamowite to jest. To jest trzeci punkt, to był jeden z punktów, to był punkt, który najbardziej się podobał mojej koleżance z Polski, która tutaj mieszka. Czwarty punkt. W tym momencie, jeżeli wykonałaś sobie szczepionkę, rozumiem, że być może masz tę szczepionkę tylko dlatego, że życie jest łatwiejsze w związku ze wszystkimi zarządzeniami i tak dalej, i tak dalej. Ale ja nie wierzę w szczepionkę, ponieważ nie została odpowiednio przetestowana. Czy wierzysz, że szczepionka powinna być testowana przez pierwsze 4 do 5 lat, zanim zacznie <laughs> być sprzedawana i oddawana do użytku publicznego? Jezu, to są pytania, na które trzeba odpowiedzieć, żeby on zadecydował, czy kobieta nadaje się na to, żeby z nim pójść na randkę. W ogóle what the fuck? Numer 5. Czy kiedykolwiek mogłabyś się przeprowadzić do Ameryki?
Jak można na takie pytania odpowiadać, jeżeli nie zna się tej drugiej osoby i jeżeli w ogóle nie wiadomo, czy macie takie samo flow, czy nie? No i to jest właśnie zabawne, bo te niektóre jego pytania są tak po prostu absurdalne, bo one są po prostu głupie. Dlaczego on się mnie pyta, ten poprzedni punkt, czy ja osobiście uważam, że szczepionki powinny być testowane przez 4 do 5 lat? Nie wiem, dlatego że ja nie jestem lekarzem, dlatego ufam lekarzom, ale ja w ogóle nie chcę wchodzić w temat szczepionkowy. Nie chcę, nie chcę, bo to nie o to chodzi. W ogóle to nie powinno być pytaniem randkowym. Rozumiecie, o co chodzi, jaki jest absurd tej sytuacji? A to, czy ja się przeprowadzę do Stanów, ja mam taki akurat komfort, że mam pracę zdalną i mogę pracować skądkolwiek bym chciała. Więc jeżeli się w kimś zakocham, jeżeli będę szczęśliwa, to będzie to trochę trudniejsze do zorganizowania, bo mam Zosię i tutaj stąd ciężko się transportuję z Bali psy, ale oczywiście, że to jest coś, co ja akurat mogłabym rozważyć, natomiast to nie jest żadne pytanie, na które ja bym odpowiedziała w ogóle na pierwszej randce. No bo nie, no bo jak mogę coś takiego stwierdzić, nie znając uczuć, które hipotetycznie mogłyby nas połączyć. Szósty punkt. Czy chcesz mieć dzieci? Wydaje mi się, że też taki punkt, no dobra, to akurat fair enough, ale wydaje mi się, że to lepiej na normalnej randce zadać takie pytanie. Czy lubisz sobie czasami robić przerwy od mediów społecznościowych raz na jakiś czas? I to ma być wyznacznik tego, czy pójdziesz z kimś na randkę? Czy lubisz podróżować? No nie, nie lubię podróżować. Mieszkam na Bali, pomimo tego, że pochodzę z Polski, ale zdecydowanie nie. Poza tym w moim opisie napisałam, że któregoś dnia obudziłam się w Hongkongu i postanowiłam tutaj przylecieć na Bali. Chyba też tam wspomniałam, że od iluś tam lat, już od wielu, wielu lat mieszkam w Azji, także nie, absolutnie nie lubię podróżować. Do you want a godly man? Czy chcesz takiego świętego, jak to powiedzieć, takiego mężczyznę, takiego partnera, który bardzo mocno wierzy w Boga? O kurczę, <laughs> nie wiem, jak to się wydarzyło, ale jakimś cudem pominęłam jeden ze śmieszniejszych punktów z tej całej listy, czyli punkt numer 7. Czy zdecydowałabyś się na zostanie kurą domową? O, kura domowa może takie trochę brzydkie określenie, ale generalnie no sprowadza się to do tego. Bo stay at home mom, no to to jest po prostu kobieta, która wychowuje dzieci. Ja nie odbieram nikomu zasług absolutnie, bo wiem, jak to jest ciężka praca. Absolutnie. Natomiast koleś ma tak wygórowane wymagania. On po prostu szuka kogoś, kto spełni wszystkie punkty. I co w takim razie, gdyby spotkał miłość swojego życia, która spełnia wszystkie inne punkty, ale ma pracę i oprócz tego, że będzie wychowywać dziecko, to będzie też chodzić do pracy, to jest od razu skreślona.
No bo ona musi po prostu siedzieć w domu. Praca nie jest dla kobiet, dlatego że my kobiety zostałyśmy stworzone tylko jako taki marny, no dobra, nie powiedział, że marny, ale zostałyśmy stworzone jako dodatek do mężczyzny. <laughs> No i ja na to odpisałam, jak możecie zobaczyć na screenshocie. Szkoda, szkoda, że nie zescreenshotowałam wszystkiego, co odpisałam. Ja mu odpisałam, o mój Boże, ha, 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 przygotowałeś pełną listę. Tego to ja się nie spodziewałam. No i potem, tylko nie mam już tego niestety na screenshocie, napisałam mu yeah, we should definitely unmatch. Czyli, że no tak, zdecydowanie powinniśmy się unmatchować, czyli wyrzucić siebie z tej pary internetowej. No i go wyrzuciłam, to znaczy zrobiłam ten unmatch. Jestem naprawdę zaskoczona, jakie niektórzy ludzie mają wymagania. I zastanawia mnie to, że zamiast poznać drugą osobę i zaakceptować różnice, gdzie te różnice czasami mogą być piękne, to może być coś interesującego, to może być też coś takiego, co będzie sprawiało, że będziecie się rozwijać, że będziecie chcieli, nie wiem, uczyć się więcej, czy konfrontować się, co uważam, że może być naprawdę fajne, to czy wy się z czymś takim kiedyś spotkaliście, że ktoś przygotował taką dokładną listę i jeżeli nie spełnicie jego wymagań, to w ogóle nawet do pierwszej randki może nie dojść? Bo ja szczerze powiem, że jestem w szoku, chociaż z drugiej strony byłam już kiedyś w takich związkach, że wszystko fajnie, jeżeli dokładnie robiłam to, co facet chciał, a jeżeli nie, to niby nie działo się nic dramatycznego, ale byłam oceniana. I to były rzeczy, które nie miały żadnego wpływu jakby na nas oboje. To było tak, jakby powiedzmy, lubię spędzać czas, nie wiem, wychodząc na zachód słońca ze znajomymi. Albo lubię spędzać czas w jakiś tam konkretny sposób, albo nie lubię chodzić na siłownię, a ta osoba lubi chodzić na siłownię. I to były rzeczy, które coś tam byli partnerzy czasami chcieli we mnie zmienić za wszelką cenę. Ale nie tak naturalnie, tylko chodziło o to, że oni mi to wręcz wytykali, tak że ja się czułam źle, czułam się dziwnie, czułam się niekomfortowo. Gdyby było coś takiego, że sprawiłam drugiej osobie przykrość, czy że zachowałam się nie na miejscu, to to jest coś, co rzeczywiście powinnam zmieniać. Wiadomo, że ja też jestem za tym, żebyśmy my się zmieniali, żebyśmy stawali się coraz lepszymi ludźmi. Ale każdy też z nas ma pewien określony charakter, mamy też swoje pewne upodobania. Jeżeli moim jednym z ulubionych dań jest pizza i ktoś tego nie będzie mógł zaakceptować i będzie mi cały czas mówił, że musisz przestać to jeść, no to się nie dogadamy. Sorry, że sprowadziłam to trochę do pizzy, ale często jest tak, że naprawdę partnerzy chcą zmienić prawie wszystko w tej drugiej osobie, zamiast to po prostu zaakceptować i ewentualnie powolutku docierać się, tak żeby obie strony zmieniały w sobie te takie rzeczy, których nie da się niestety przeskoczyć. Więc z mojej strony taka rada, jeżeli zauważycie, że ktoś za wszelką cenę na siłę próbuje was zmienić, wytyka wam cały czas coś, sprawia, że czujecie się niekomfortowo, no to może warto się zastanowić, czy taki związek dla was będzie dobry. Ciekawa jestem, co sądzicie o tej liście. Dajcie znać. <laughs> No, a ja się z wami już żegnam, bo widzę, że mi bateria powoli zaczyna padać. To i tak pewnie będzie dosyć długi odcinek, ale szok, naprawdę. Co tutaj niektórzy mężczyźni mają w głowach. Przypuszczam, że znajdą się też takie dziewczyny tutaj na Bali, więc nie chcę dyskryminować panów, nie odbierzcie tego w ten sposób. Ja po prostu nie meczuję się z paniami, więc nie wiem. Życzę wam miłego dnia albo wieczoru, bo u mnie już się zrobiło późno. Spokojnych partnerów, którzy was kochają, którzy was akceptują i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye! No to teraz zrobimy miniaturkę, to co? Pewnie coś takiego, że czytamy. Chyba mamy to.